Siemanko, witajcie już prawie w piątym sezonie z serii Square Massacre. To jest odcinek taki pokazujący mapkę i ogółem no chcę wyjaśnić różne zasady i nowe pluginy ogółem też doszły, więc chcę o nich też powiedzieć, więc tak. Yy, każdy gracz, ja ogółem też nie będę miał opa i będę grał normalnie jak każdy gracz. Tam Tam nie, mus, nie musicie się przejmować, tam nic nie ma, po prostu sobie zaznaczyłem z cibą platformę, ten, na miejsce na domek. A więc tak, każdy z ten gracz ma trzy komendy życia, czyli każdy ma na początku trzy życia i maksimum chyba można mieć dziesięć. Spawn, to jak widać tutaj jest, dwie sekundy trzeba odczekać. No i Ender Chest jak zawsze w każdym sezonie. Oczywiście no jeszcze każda, każdy gracz ma komendę back. Też trzeba odczekać dwie sekundy. No i jak było w czwartym sezonie, z tego co pamiętam, to też jest logowanie, żeby, wiecie, nie, żeby nikt nie mógł się pod kogoś na przykład wejść na czyjeś konto, no i coś tam porobić, więc tak. Yy, ogółem od tego spawna, od tego klocku tutaj, gdzie ja stoję, oj, tu, od tego klocku jest czterysta pięćdziesiąt kratek w każdą stronę, więc maksimum można dojść tylko do czterystu pięćdziesięciu kratek. Dlaczego? Ponie-, ponieważ ten sezon polega na takim czymś, że to jest normalny survival i po prostu budujemy sobie domki, nie ma żadnych drużyn, wojen, po prostu domki sobie budujemy, a nie chcę, żeby każdy budował się, nie wiem, z ponad dwa tysiące kratek od spawna i potem szuka jego domku. Bo to by było trochę głupie takie, więc dlatego jest bariera. Mm. Czy coś jeszcze? No, więc sezon polega na tym, że budujemy sobie domki i normalnie gramy. Ogółem taki był sezon. Pierwszy i drugi. Trzeci i czwarty to były takie sezony dwa wojenne. Tutaj z tego co widziałem był kanion, więc z pewnością każdy do niego zaraz wystartuje na rozpoczęciu. I jeszcze tak. Mm, węgiel, żelazo, złoto, redstone i tak dalej wypada normalnie, oprócz diaksów. Diaksy wypadają ze stone'a i ma się trzydzieści pięć czy zero przecinek trzydzieści pięć albo zero przecinek pięć procent szans, na wy że wypadnie diaks, więc myślę, że to będzie o wiele lepsze. Wystarczy, że sobie będziesz kop-, będzie się kopało stone'a, no i po prostu w, p-, przy iluś tam wykopanych stakach, czy tam przy iluś wykopanego kobla wypadnie na przykład jeden diaks. No i myślę, że to jest ogółem fajniejsze niż szukanie i przynajmniej nie będzie się dało cheatować na przykład z X-rayem, że do diaksów. Przy okazji będzie... Aha, i jeszcze dla moich widzów. Czy chcecie coś takiego? Jest tylko właśnie jeden taki problem, że ten serwer jest Hamachi, ponieważ nie mam kasy, żeby postawić go na dwadzieścia cztery godziny na dobę, więc on jest Hamachi. I tak, mogę stworzyć trzy, trzy, no trzy. Mogę stworzyć trzy sieci, do których, które podam w opisie. No i oczywiście I P. I P też podam i trzy sieci w opisie i po prostu w-, dla widzów to jest. Kto pierwszy, ten lepszy. Mm, będzie coś takiego, że jak coś takiego, że wpisuję komendę, znaczy po prostu my jako normalni gracze Square Massacre nie będziemy widzieli ich, ale jednak oni będą widzieli nas i po prostu będą mogli sobie wchodzić i obserwować, co my robimy i takie różne rzeczy. E, oczywiście jest jakaś komenda, żeby sprawdzić, że można zobaczyć po prostu ich skiny i ten. I od razu mówię, że to nie jest premium, żaden serwer, ponieważ jest Hamachi, non-premium, więc każdy będzie mógł sobie wbić i zobaczyć. Więc myślę, że to się spodob-, spodoba widzom, taki pomysł. Więc ja będę się z wami żegnał, no i do zobaczenia do już niebawem, do pierwszego odcinka z sezonu. To jest odcinek zerowy. Oj. To jest odcinek zerowy, więc do zobaczenia i cześć. Do następnego odcinka. Narka.